Moi drodzy, dzisiaj drugi odcinek z boostowania na 20 level bohaterów, tym razem Gwendzia. Dlatego, że chcę to zrobić chronologicznie, jak bohaterowie wychodzili i chcę też wystartować serię od zera do boomera. I jeszcze pracuję nad nazwą. No do Hall of Mastera to raczej kurde nie wyjdzie. Ale głównym dzisiaj tematem odcinka będzie boostowanie Gwendzi na 20 level, oczywiście na casualu, dlatego że na rankedzie to jest zbyt duży tłok i aktualnie mam win streak, tak więc nie ma mowy. Widzimy się w grze. Więc moi drodzy, witam was w gierce, w casualowej gierce i będziemy używali normal Gwendzi, Heli, Druid, Sub. Ustawiamy ją nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak, po prostu kurde, żeby... O, wysyła te... Boże, już jest 50% sukcesu za mną. No i co? Próbujemy zdobyć level drugi. Aktualnie teraz. Dobra. Formalnie jest pięknie, ładnie. Kolejne co zdobywamy to oczywiście koktajl. Ogólnie to jest drugi dzień próbowania nagrania tego z Quincy, nie było tych takich problemów, no bo chyba jeszcze wtedy nie było też czegoś takiego jak kurde słabi playerzy na casualu. Dobra, mam nadzieję, że ten koktajl jakoś się dobrze rzuci, chociaż... O, perfekcyjnie, chciałem, żeby na te niebieskie starczyło jego. No i co? Tak patrząc też na to, mógłbym pójść po jednego druida of Wrath. No i oczywiście to będzie nasz awatar, jak nazwa wskazuje. Ale tylko jednego. Dlatego, że chcę mieć też z głowy te typowe, że tracę życie, ojojoj i tak naprawdę nic nie zyskuję na to. A jak będę miał druida, no to proszę bardzo. Dobra, teraz tak, chodźmy tu w last i wydaje mi się, że właśnie tak. To jest fajny trik. To jest formalnie bardzo fajny trik, jeżeli chodzi o Gwendzie. Dobra i co? Hard Thornsy. Więc jak macie rzucać koktajl, oczywiście ustawcie ją na last. Wydaje mi się, że powinienem na 900. Czy ja słyszałem farmę? No oczywiście, że... I oczywiście czekoladowe banany. Ty... Jakże ja jestem niezdziwiony, że coś takiego jest ten. Dobra, teraz tak, żeby nie było żadnych tych, rzućmy koktajl, chodźmy po Heart of Thunder.
Czy to będzie wystarczyło? Pewnie z większym druid buffem by możliwe, że wystarczyło, ale poczekajcie. Jeszcze pójdziemy tutaj w coś takiego, czym jest Druid of Wrath. I tu chodźmy na Last. Tu jeszcze trochę polikuję, jeżeli Gwendzia oczywiście da, niestety nie da. Nie mówię, że... W sensie mówię, że niestety, ale jednak to jest też coś ten. Chodźmy na level 6. Na razie to boostowanie idzie dobrze. Problemem będą fiolety. A jako że to jest casual, musiałem się jeszcze upewnić, tak, to jest casual. Advanced Intel, to dlatego nie będziemy względem gościa tak bardzo agresywni. Tutaj w ogóle o agresji nawet nie będę chyba musiał mówić. Spike Factory. Czy on wziął bikera? Chociaż że nie ma żadnego turetu, który by stuprocentowo tego buffa dostawał typu mortar i bomba. Nie, nie mogę z tymi chłopami. Aha, jeszcze zboostował to. What the hell? Czy ja mam lepszy... Oczywiście ja teraz bym potrzebował bardziej tego ty. O właśnie. Reaktor. Tu jeszcze polikujemy jeszcze troszeczkę, chłopie. Nie zdziwię się, jak ten farm player będzie mi jeszcze wysyłał rushe. No ale się nie zdziwię. Chociaż to jest, przypominam, casual. Jedyny grzyb, jaki to robi, to jest tylko farm player. No nie widzę. O! Two Blasts of Fire. Ej, no. Czy on to aktualnie robi? Dobra, zboostujmy to, bo tu już się nie fajnie robi. Tu chodźmy first. On to aktualnie robi. Dobra, my dochodzimy do 2000 i stopujemy już stuprocentowo z jakąkolwiek próbą ekonomii. On prawdopodobnie poszedł przy tej w Strong. Dobra, teraz tak. Fajnie by było pójść w tego, w Firestorm. Dobra, miejmy nadzieję też, że on przestanie już tak bardzo wysyłać na nas balony, jakiekolwiek. Dobra, tu już kolejnym jest w ogóle Firestorm, więc no co. Możemy w sumie już się zająć tym druid farmieniem. On będzie farmił na tradycyjny sposób. Ja, jak mówiłem, nie będę mu przeszkadzał. W normalnej rankedowej gierce spoko. Już bym wysyłał jakiekolwiek rushe, które prawdopodobnie on może mi ten. Dobra, tutaj chodźmy strong.
Co najwyżej pójdziemy jeszcze w jednego druida. Tylko i wyłącznie dlatego, że kurde, no nie jestem przyzwyczajony do grania jednym druidem tylko. Jak dobrze mnie znacie, ja uwielbiam mieć wszystko na ten. Dwa druidy to jest moje. O, jak miło. Dobra, walnijmy coś takiego. Dobra, miejmy nadzieję, że to będzie wystarczyło. Nie, no Głędzia to rozwali. Teraz tak, Firestorm. Ciach. W sumie miałem iść białymi. Dobra, teraz tak, kolejna Jungle Bounty. Nie stać mnie! Ale wiecie, co jest najgorsze? Nawet nie to, że on, kurde, ten. Idzie w ufortyfikowanego Moaba. Dobra, chodźmy w poplastów. Bo to już mi się naprawdę zaczyna nie podobać. Dobra, i ta, boostnijmy to. Firestorm. On poszedł po dwie T. Chwała ci za to. Koniec końców, jeżeli przyjdzie co do czego, będę first strike'ował. Czyli formalnie tu wszystko sprzedawał i tak dalej. Dobra, 2000. Nie, pójdę po prostu w Moab Showów. Przecież mam Heliego. Co będzie też troszeczkę takim utrudnieniem, jeżeli chodzi o takie granie druidem, ale nam nie chodzi o max buffowanego druida, tylko nam chodzi o głędzie na jak to. O! Gdyby nie 2T, on by miał problemy. Dobra, let's go. Next i teraz tak, kolejna Jungle Bounty. Zbuduję ich jeszcze troszeczkę. Nie, ja już powinienem, kurde, tak mocno boostować, tak. Come on. Dobra, zostawmy to po prostu tak. Yep, masz Monkey Wall Street. Potrzebuję po prostu jednego Chinoka. Dobra. W sensie jednego, dwa Chinoki i do domu. O nie. Jestem dopiero na levelu 14. Dobra. Ten Moab nam nic nie zrobi. Ja najbardziej się boję o DDT.
A to już jest kolejna runda. Poszedłbym po Moab Shove, ale... Dobra, i tak, te dwa czajnoki już są też na mapie. Teraz boostujemy. Mocno boostujemy. W sumie najpierw bym postawił jeszcze poplastów. Dobra. Let's go with this, let's go with that. Czy to będzie runda... Czy to będzie runda 27? Max level? Oj, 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 trochę tak, bo nie poszedłem w Energizer! Oh my god. Nie poszedłem w Energizer. I to jest dlatego. Okej. I tak jestem przekonany, że mógłbym po to pójść o wiele wcześniej. Dlatego, że nie poszedłem w Energizer. Zrobię chyba jeszcze jedną gierkę, kiedy pójdę w Energizer oczywiście. Nie zostawię tego tak. Jest mi wstyd. I ja to mówię szczerze. Dobra, jeszcze mamy Life Advantage. Mamy jej maksymalny level. Dobra, czekaj, czy uda to się? Co najwyżej by w tym programie od nagrywania. On ma bardzo późne te. On ma bardzo późne wszelkiego rodzaju upgrade'y. Mówię to szczerze i nienagannie. No kurczę. Dobra, 4, 5. Nie. Jakby się tak trochę... O, tutaj! Tak, tak. No i co? Spirit of the Forest. Powiem szczerze, to całkiem nieźle wygląda. Dobra, let's go! Ja was chyba zaproszę na jeszcze jedną gierkę, naprawdę. Ma już Carpet of Spikes, ale nie wiem, czy to w ogóle coś i da. Znaczy pewnie coś da, nie wiadomo, ale... Dobra, jeszcze jedno. Moab Shove tylko jeden. Teraz... <laughs> Jedyny rozsądny ten to mam tylko... A, już poszedł w tego, w Mada. Not bad. Is that mad? O, aktualnie to rozwalił.
Okej. Przy tym ostatnim etapie będzie można zrobić coś takiego. Nie powinno to wybronić, no właśnie. Czep się ty, farm playerze. Gdybyś miał super minesy, jestem przekonany, że mógłbyś to wybronić. A ja, jak mówiłem, zapraszam was do kolejnej gierki. Nie popuszczę tego błędu sobie. W sumie to może być taki odcinek, co się dzieje, kiedy nie pójdziesz w odpowiednie ulepszenie. Dobra. Więc co, chodźmy po błędzie tak tutaj. No oczywiście ta sama strategia, te same zamiary. Tak samo będę szedł, chociaż tu... Nie, w sumie nie powinno być tak bardzo problemów, więc szybko pospamimy trochę tego. O! Czy ja? Nie, chyba nie. Czekaj. Nie, dobra, już widzę, wszystko jest dobrze. A co do tego, nie muszę się tak bardzo przejmować tym, przecież ej, no mamy koktajl, mamy swoiste te. O, patrz jak idealnie, patrz jak perfekto. No i dobra, no i teraz idziemy tak jak formalnie chciałem iść wtedy, dobra. Oczywiście druidzik nie będzie szybszy o te 19 straconych punktów życia, ale to nic. Mógłbym w sumie pójść po jeszcze jednego, a czekaj, ile tutaj 660 mogłem prawie to postawić. Ajajajajajajaj, Ninja Alchemic Bomb. Swoiście, jeżeli pójdzie pod środkową ścieżkę ninja, ma zdejmowanie camo. Jedno z najsłabszych, ale ma. Dobra, Hard Thornsy, no jednak nie chcę tak bardzo tego życia tracić. No, nawet nie musiałem iść po koktajl. Fakt. Jestem zdziwiony. Ale dobra, teraz tak. Ten Energizer, o którym tak nieszczęśnie zapomniałem, chciałbym o właśnie taka mniej więcej pozycja. O! Nie zgadzam się na takie coś, proszę pana. Dobra, ten Increased Popping Power będzie... Kurde!
Boli brak gotówki. Kurde, boli. Czy u ciebie wszystko gra, mój drogi? Czy ja jestem zmuszony ci wysyłać zielone? No, może nawet nie. A... Dobra, dobra, dobra. <laughs> Jak to mówią, very good. Jak tam 1400. Nie, ja bym chciał się bardziej skupić nad zdobyciem Energizera, aniżeli takim typowym zdobywaniu leveli chociaż... Czekaj, tutaj 200, ej, no to nie jest tak źle. Dobra, tu chodźmy w Twin Guns, o! Czyżbyśmy znowu zobaczyli gościa, który się nie kryje z tym, po co będzie szedł? No ale jaki to miałby sens? W zasadzie. Dobra, teraz tak powiem. Potrzebuję reaktora. Dlatego z tego powodu nie będę nic inaczej ulepszał, dlatego z tego powodu też nie będę w nic szedł. Reaktor jest zbyt ważny. On pokazał swoje zamiary, więc dlatego to będzie też swoisty test, jak reaktor sobie poradzi, jak ten i tak dalej, ale na razie może Submerge byłby świetny. O właśnie. Będzie miał problemy swoiste z tęczowymi, jak mi się zaczną wysyłać oczywiście. Dziękuję bardzo. Dobra, no mniej więcej co? Shot to plus of fire ciach. I teraz tak 100% też skupimy się na farmieniu, ale i nie tylko. Dlatego, że potrzebujemy Energizera. Czyli co, pójdę tak w 6 Druid Farm? No właśnie nie wiem. Bym poszedł tak tradycyjnie, że pójdę w 6 Druid Farm i dopiero potem je posprzedaję, żeby pójść w Energizer. Ale moja ekonomia teraz jest po prostu troszeczkę słaba. Chłopcu jeszcze nie poszedł po Bloonjitsu. Dlaczego? Dobra, co, różowe? Czyli ciebie chodźmy na strong.
Tutaj choćby różowymi, w sensie różowymi, żółtymi. Energizer 32 tysiące. Druid dżungli. Bo też te pomniejsze upgrade'y też trzeba by... I choćby już po pierwsze Jungle Bounty, myślę, że jak położę drugiego druida, to i tak mnie będzie stać oczywiście. Thorn Swarm. Oczywiście tutaj jak poprzednim razem, chociaż mógłbym tutaj zrobić coś takiego, że jednak pójdę sobie po ekonomię wraz z druid farmami. Możliwości mam dwie. Gościu na agresora nie wygląda, co troszeczkę też komplikuje sprawę. I ja też jej nie ulepszam aż tak często, jakbym chciał. Ale to nic. Z Energizerem powinno już pójść o wiele, o wiele lepiej. Dobra, z Moabem powinniśmy sobie poradzić. Oczywiście, użyjemy Firestorma, no bo przy której okazji bym jeszcze jego mógł użyć. Dobra, ci playerzy tutaj to kurde! No a tak mówiąc szczerze, wróciliśmy z normą do ekonomii, a nawet żeśmy poszli o krok dalej. Im więcej ekonomii tutaj w tym przypadku, tym lepiej. Dobra, raz, raz, raz. Come on. Okej, Jungle Bounty, zostawmy to tak. Podbieramy sobie i przy poziomie nie wiem ilu po prostu zacznę sprzedawać to. Ogólnie powinienem już mieć Energizer. Dobra. Raz, dwa. Dobra. Nie myśl, że coś takiego przejdzie. Mamy Energizer. Ła! Coś takiego by nie przeszło na rankedowej gierce w życiu. W życiu Romana. Teraz te levele powinny lecieć ideę niesamowicie szybko. Dobra. Ciach, ciach. Tak, masz Energizer buffa perfekcyjnie. <laughs> Patrz, 1700, kiedy normalnie widzieliście, ile bym za to zapłacił.
Patrząc też na to, nie powinienem tak bardzo ufać tym. Powinienem już pójść w heli farmy. Więc pozwólcie, że jedną już zacznę ustawiać, jak tam 7,5 tysiąca i jak pokażę w końcu 1700 XD. To jest troszeczkę niebezpieczna runda. Chciałbym tego Chinoka właśnie jeszcze przed tym kolejnym cash draw przypływem ekonomii. Bo cash drop to ja mam w tym. Dobra, i co? Ciebie możemy walnąć na strong. Downdraft Chinook 1800. I właśnie z tymi dwoma powinienem ten. I oczywiście tutaj będzie wszystko czyścił Energizer. Co jest też mega. Ciach 620. 28 level. Ale patrząc na to, ile mamy farm i tak dalej, nie jest tak źle. Dobra. To jest chyba takie też na podobnym poziomie. Myślę, że mógłbym to zrobić wcześniej. Jestem tego wręcz przekonany. Ale cieszmy się z tego, co jest. I chodźmy po może więcej Chinooków? Bo dlaczego by nie? One są naprawdę niesamowicie świetnymi, jeżeli chodzi o przypływy gotówki. W sumie tam na tym, na Speed Battles, nie na Speed Battles. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Na Play with Fire. O! To wiadomo. Więcej tych, więcej tego, pstrego i owego. Ej, użyjmy Firestorm na tym. Tak trochę. Ale Downdraft powinien to wszystko. Ciach, ciach.
W sumie dlaczego by nie jeszcze pospamić tymi druid farmami? Dlaczego by nie postawić Apache Prime? Apache Prime, po prostu Apache Dart Ship. Jeżeli tylko oczywiście zdążę. Nie zdążę. Kurde. Kurde, kurde, nie! Czegoś tu zabrakło, co? 6 nieufortyfikowanych DDT. Tych obrażeń DDT tym brakuje bohaterom. Halo! Może mi brakuje czegoś, nie wiem. <laughs> Ale to jest casual. Kiedyś to musiało nastąpić, nastąpiło teraz, ja nie będę narzekał. Brakowało mi tutaj właśnie tego Apache Dartship. Ale dobra. Moi drodzy, jeżeli się spodobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę. Jeżeli jednak nie, ocenę w postaci łapki w dół, troszeczkę inaczej niż tak normalnie się żegnam, ale nie powiem, że robię to na szybko. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco z innymi materiałami. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć. Gwendzia potrzebuje tych więcej obrażeń w Moaby, jeżeli mam być szczery. I ja może powinienem, kurde, jeszcze inne rzeczy, jak na przykład levelowanie jej szybciej, ale dobra. W przyszłych odcinkach po prostu postaram się lepiej wylewelować tych bohaterów.